Nie grałem w to jeszcze. Gate of Mobius. Podobno fajne. To sobie zaraz sprawdzę. A przy okazji wy zobaczycie. Na razie zobaczmy intro. O, Mission Start jest od razu, także... Okej, takie buty. Okej. Nie da się jednego i drugiego zrobić naraz. Teraz to się zastanawiam, czy ja już tego nie nagrywałem. <laughs> Bo jakby... Chyba że to uruchomiłem po prostu, żeby zobaczyć. I stąd wiem, że fajne. A nie, że ktoś mi podpowiedział. Co tu się dzieje? To chyba nie tu. Dziwne. To też nie tu. Czekajcie, tutaj było coś. W sensie co, po tym czymś mam przejść, czy co? <laughs> Dobra, nieważne. 48 metrów mi pokazuje. O, tam. Mam wrażenie, że tam byłem, no ale dobra. Dobra. Wygląda faktycznie nieźle. Jak na razie. Zobaczymy. O, tak jest namierzanie fajnie zrobione. Ekstra. O, nawet jest mój nick, czyli musiałem już tu być. Szczerze. Dobra. Faktycznie, mogłem to uruchamiać, tylko ja mam to od jakiegoś czasu. I właściwie nie wiem od jakiego czasu. Ale widocznie uruchamiałem. Jeszcze tego zielonego nie uruchomiłem. Nie wiem, co to jest. Ale to jest spoko, podoba mi się ten slajd. Czyli musiałem też wybrać klasę najpewniej.
Z wyskoku się nie da zrobić tego ślizgu. Mission complete. Nie wiem, czy to jest RPG, MMO, czy jak to jest, co tutaj jest, także sobie zaraz zobaczymy. Po prostu miałem na pulpicie od jakiegoś czasu. Chciałem na pewno to nagrać, ale nic więcej nie wiem. Story Missions teraz. Quest. Aha, tu jest story. Chapter 1. Story 1. Dobra, to sobie pójdziemy najpierw. Story 1. Nie będę skipował, zobaczymy, co to jest.
そこをどいて。
Oj, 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 oj. Masakra. Może jednak skip. Dobra, to będzie skip jednak, tylko filmy będę ewentualnie zostawiał. Co? Aha, takie buty. No dobra. General. To jednak trzeba było to przeczytać. Okej. Aha, C. Upgrade. Yes. Skill. Upgrade. Nie wiem, czy chcę, bo jeszcze nie zagrałem ani razu, ale dobra, niech tak będzie. Charakter. HP. Upgrade. <laughs> Dobra. Summon pierwszy. Co, kota jakiegoś, czy co? Peta, czy co? Lightning Hammer. Aha, summon your skill. Spoko. Basic tutorial, koniec.
Dobra, climb, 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 climb. <laughs> Dźwięki są okrutne. Że faktycznie trochę spróbujmy przyciszyć muzyczkę. Dobra. Stage 1. Solo game, quit match, create room, join room. Weźmy solo na starcie. Zobaczymy, o co chodzi.
行こう。
Dobra, mission start.
や。や。よし。
Joś.
よし。
Spoko, spoko. Sterowanie jest całkiem fajne, chociaż auto targeting. Mam tak, 6,25 na to, żeby zrobić wszystkich przeciwników. Coś tutaj zgarnąłem, ale nie wiem co. Golden Egg. Uuu. O co tu chodzi? A, dobra, tu.
危ない。
No tak z mapą jest u mnie słabo, w sensie z ogarnianiem, gdzie mam iść. Bo mam wrażenie, że powinienem gdzieś tam iść. Dobra.
や。
I chyba mam dobre wrażenie.
危ない。
Łożysz ty. To taka zręcznościówka trochę jest. RPG zręcznościowy. <laughs> Zobaczymy, czy to w ogóle... Co to jest, bo tak jak mówię, no nie pamiętam tego. Musiałem gdzieś zobaczyć, bo tak z czapy bym tego sobie nie zainstalował przecież. Tylko niech oni do mnie już tak nie strzelają po 5 kulek. A. No spoko, spoko. Coś wziąłem.
Nie wiem, o co chodzi. O, te. Z kulkami. Mission complete. No tak na razie nie wiem, co mam powiedzieć, <laughs> powiem szczerze. Aha, dobra, to nie będziemy oglądać video. Arena, item, friend, role, summon, shop, quest, climb, climb, <laughs> climb. Dobra. Może tu jeszcze w jakimś... A, dobra. Zbieram, zbieram, ale na razie nic tutaj nie ogarniam. Chapter 1. Stage 2. No co, no solo. Jeżeli idzie solo, to po co tam brać? Sote. Trochę nie czaję, co to za rodzaj gry jest. <laughs> Jest fajne, podoba mi się na razie. Póki jeszcze nie dostaję wpierdzielu mocnego. Też z obsługą na telefonie tego będzie u mnie strasznie słabo. Dobra, jeszcze ten typ. Te wszystkie rzeczy niestety giną, znikają. To jest jakaś skrzynia. Coś do wzięcia, ale nie wiadomo co. Teraz tak, nie wiem, czy stąd przyszedłem, czy stamtąd. Dobra, chyba będzie dobrze. Bo nie ma żadnej mapy totalnie. Dobrze, że te kulki moje się nie kończą, bo to już by była tragedia. Jakieś nowe moby. Dobra. To jeszcze tylko ten typ został. Czy cokolwiek to było. Czy taki cyklop dziwny. Dawaj, cyklopie. O kurde.
Nie wiem, czy bić te jego pomagiery, czy bić jego. Nie wiem, o co chodzi z tym. Najprawdopodobniej mi się uda, tak jest. Mission complete. Spoko, nadal <laughs> nie wiem, co mam powiedzieć.
Tata, mogę ci skoczyć?
Możesz.
Bo muszę skoczyć, żeby nam tutaj nie schodziło.
Dobra. Nic nie dostałem.
Chcę oglądać peciem.
Dobrze, oglądaj po ciemku. Zobaczmy arenę. A, nie mam jeszcze dostępnej. Role. Czyli tutaj moje postacie. Friendów nie mam. Itemy. Tylko trochę materiałów. No dobra, czyli trzeba grać dalej po prostu, nie ma co. A co jest w shopie? Za jakieś takie dziwne moniaki. To też na razie sobie chyba odpuśćmy. Complete Stage 5. Story 2. No dobra, to dawaj to Story 2. Ej! Grrr. <laughs> Dobra, skip. Tylko filmy, tylko filmy będziemy oglądać. Dobra. Stage 3 normal solo. Nie wygląda to na online'ówkę jednak, przynajmniej.
Tylko wyłącz to.
Co wyłączyć?
To.
A gdzie mnie wołasz? Co chciałaś ode mnie?
Chciałam, żeby ty też i chciałam, żeby było bardzo cicho.
Okej, zaraz wyłączę, dobra? Gdzieś średnio z dokończeniem. A jeszcze 5 minut chciałem zawalczyć. Zamknij drzwi po prostu. To chyba nie w tę stronę. <laughs> Chciała przyciszyć, masakra. Kurde, dużo tutaj tych mobków. W drugą stronę, Ala! Dobra, muszę to zrobić.
Dobra, nieważne. I zaraz dednę przez ciebie. Nie wiem, czy dam radę to wyżyć. Czy nie. O dobra, zebrałem jakiś... Tak mi pomogła. Dobra. I jest Bosiwu znowu. Chyba ten wilk. Mam mało HP strasznie, no ale cóż. Ej, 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 ziomuś. Pytaj. <laughs> Ej, ja już chciałem zrobić ten... Ej, jeszcze mnie trafił kulką. Tak to fajna taka zręcznościówka. Zaczynałem mówić o tym, że to nie będzie RPG. Może i MMO, bo było coś tam online, było join, było zrobienie roomu. Ale to nie w tym odcinku. Coś jest. Mission complete. A to jest ta postać, którą na początku grałem w tutorialu albo w czymś takim. No jest spoko, no tak jak mówię, no nie zraziła mnie jeszcze ta gra. No oprócz tego, co przed chwilą się tutaj stało, jeżeli chodzi o ten wyczyn. Jest coś eventowego, to sobie jeszcze to spróbujemy zrobić. Quick match, create room, join room. Nie widzę tutaj nikogo, także weźmy sobie może faktycznie quick match. O, takie buty. Ktoś bił, nie wiem czy jakiś bot, czy random po prostu jakiś, zobaczymy. Sotę. Wygląda, że żywy człowiek. Można strzelać z wyskoku, to jest plus. Slajdów nie można robić, ale z wyskoku można strzelać.
Spoko. A co tutaj jeszcze nie zrobiliśmy? A, jest jeden nygus. Dobra. No ty nygusie. Dziwna ta gra. Nie spotkałem jeszcze takiej. Ciężko jest znaleźć coś oryginalnego. A tu jednak coś tam się trafiło. Jakieś takie koniki. Rędzi YouTube. No to... Co on dednął, że we mnie strzela? Dałem ciała mocno. Tu jest jeszcze jeden. No nie jest to najłatwiejsze, jeżeli chodzi o ilość tych mobków. No nie widzę, gdzie jest ten Renji. A jest tam, dobra. Okej. Był jakiś tam lekki stres. To jeszcze nie koniec. O Jezus, ale mi przyfasolił. <laughs> Przyfasolił. Tu jakiś duży jest. Dobra, duży zrezygnował ze mnie. Za to ta armata do mnie teraz wali. Dobra. <laughs> Jaki ma pępek. Ma też typów do pomocy, jak widać. I strzela z jakiś... The Emperor.
すごく痛い。
Zaraz jeszcze pomagierów wezwie. Tak myślałem właśnie, że tak będzie. No już mu niewiele energii zostało. Szkoda by było, gdyby nam się <gasps> nie udało.
And the beat don't stop. And the beat don't stop. And the beat don't stop. Still 1-7 when the bassline drop. I killed it, it's murder.
O kurde.
They murmur. And the beat don't stop. Still 1-7 when the bassline drop. I killed it, it's murder. I speak up, they murmur.
No chyba deda.
I killed it, it's murder.
Dobra.
I speak up.
Mission complete.
It's murder. I speak up. And the beat don't stop, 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 stop.
<laughs> To naprawdę dziwna giera na maksa. Gate of Mobius, <laughs> tak się nazywa ta gra. Mimo tych wszystkich zawirowań, które się działy w międzyczasie, dzięki za oglądanie tego odcinka. I być może do zobaczenia w następnym. No i co? Zejdźcie na moje inne filmy, dajcie łapę, dajcie suba, jak nie to nie. Nara!